Nie no, rykoszet! Ja pieprzę, rykoszet! Co za dziadostwo! No szkurka rykoszet! Co za dziadostwo, no! Pff. Jak mógł być rykoszet w przednią płytę tygrysa na goldzie? Ktoś, kto ma pecha, to i w dupie palec złamie. <laughs> Panie, nie interesuje nas to, jak zdołałeś to odkryć. Jak dokonałeś tego odkrycia? <laughs> Reasumpcja.
Norbert 5 złotych. Ej, zrobiłeś sobie zdjęcie kiedyś z kimś sławnym?
Tak. Selfie.
I could do this blindfolded and tied up.
Listening, 1024. Good visual on target.
Ja cię pieprzę, no kurka, chyba to jakieś jajca są.
Next time, try looking at the enemy instead of staring at my chest.
O, ale bym wleciał.
Z kim wolałbyś spędzić resztę życia?
Environment check. Temperatures are within acceptable parameters.
5 złotych. Z grubą babą, którą do seksu musiałbyś podnosić widlakiem, czy z przystojnym, gładkim osiemnastolatkiem?
Life support is back online.
Z tym. Czy będzie filmik, jak z fujary zrobić wiatrak? Nie no, to już musisz w tych. To musisz szukać, słuchaj, w archiwum tam moich tych filmików na OnlyFans, nie? To był jeden z pierwszych. Dzięki temu właśnie się wybiłem tam, że zyskałem bardzo dużo subskrybentów, nie? Bo ludzie nie wiedzieli za bardzo, jak to się robi. Czy mody muszą OnlyFans wykupić? Kurka, przecież ja wiem, że ty jesteś tym userem. Dobra, nie będę mówił, jaki masz nick, bo od razu wszyscy by się dowiedzieli o pewnej rzeczy. Ale wiem, że to ty jesteś.
Tam podczas ostatniego tego mojego streama basenowego to przecież ty tam dawałeś po dwie dyszki cały czas, żeby tylko się kręciło, żeby tylko nie skończyć. Chciałbym zakomunikować Państwu, że łapki, które są takie coś pod filmem, to jak się kliknie, to się kanał rozwija. A jak się łapki nie kliknie, to się kanał nie rozwija. Więc bardzo bym prosił uprzejmie o kliknięcie tej pieprzonej łapki, jak chcecie, żeby się kanał rozwijał. Następny komunikat za 14 minut i 30 sekund. Dlaczego nie chodzę bez koszulki po domu, jak wszyscy Polacy? Ponieważ nie mogłem odpowiedniego stanika kupić, żeby moje piersi się, wiesz, dobry push-up, żeby był, żeby ładnie sterczały.
Kurka, coś mi się stało, nie wraca mi do garażu.
A ja najwyżej później dołączę, sprawdzę, co ja mam filmów na
Ciągle ładuje i ładuje.
Na Pletor, ty tam nic nie mów, bo słyszę, że się produkujesz, ale tu kompletnie <laughs> nic nie słychać, co ty mówisz. Chyba że tam, nie wiem, z kimś rozmawiasz, co tam siedzi koło ciebie. Po to gramy, żeby zobaczyć, o co chodzi.
Hertankwagen mit Gurke und Salat 20 zł. Ich bin ein kleiner Idiot, der Computerspiele spielt und auf einem Hocker fuscht? Weil ich ein kleiner Idiot bin, Grüße aus Österreich Adolf Hitler.
Ja.
Just like Sir Cash.
Fiat i po 6 zł. Witaj Hallack. Czy hodujesz bebzum z tego powodu, że wiesz, iż chłop bez brzucha słabo rucha? Pozdrawiam dotację Fiata Tipo.
Bardzo dziękuję, kolego. Nie wiem, kto takiej mądrości narodów cię nauczył.
Paweł 10 PLN, pozdrawiam, życzę zdrówka.
Również życzę zdrowia, dzięki serdeczne, panie Pawle. I mam to działko tu z drugiej strony, bo musiałem obracać i tak dalej, a tak to z dwóch stron już.
Senor Morales Muertas 5 złotych. La estimulación del anillo anal da un gran placer a ambos miembros de la pareja en una relación entre dos hombres homosexuales.
Ostatnie słowo zrozumiałem, kolego senior. No homosexuales. No, no, no. O! Włączył się alarm. Trzeba więc jeszcze raz. No ale dajcie łapki. No kurka, siedzicie tak. Nawet wam się tym paluchem nie chce tam kliknąć. No dajcie te łapki, no. No kurka, kliknij jeden z drugim pod tym filmem o tą łapkę, no. Czy to jest tak dużo do roboty? No kliknij tam w tą łapkę. Kliknij tam, no niech tam już będzie ta łapka, no co ci szkodzi, no. Widzisz, tam mało łapek jest, no kliknij, no. Kliknij, kliknij w łapkę, kliknij, no kliknij, no. Dobra, następny komunikat za 14 minut 19 sekund.
Mo pierwszy donate w życiu. Opowiem historię. Moja dziewczyna jest naprawdę zboczona. Kiedy spuszczam się jej do ust, ona czeka, aż sperma spłynie 5 złotych do gardła, po czym
No Jezu. Weź sobie znajdź jakiś stream, kolego jakiś, wiesz, na twoim poziomie, naprawdę. Poszukaj sobie, bez problemu znajdziesz. Tam se pogadasz o spermie, o spuszczaniu, a później się obudzisz. Z każdym donatem kobitek zdjęcia są mniejsze, są coraz większe. Tak się będą rozszerzać, że każdy kolejny donate to będzie taka lupa, aż w końcu będą takie wielkie cycki. I tylko nic się nie będzie pojawiało, tylko same cycki. Tak jest zrobione. <laughs>